Witam serdecznie na naszym Symcaście, podcaście, który będzie dotyczył tym razem zmian w analizach przepływowych. Są z nami Adam Piechna. Cześć, Adamie.
Cześć, cześć Basiu.
Maciej Szudarek,
Cześć, cześć.
czyli nasi specjaliści do spraw analiz przepływowych. A dodatkowo Adam jest także kierownikiem działu technicznego. Oprócz tego będzie nam towarzyszył Maciej Ginalski.
Dzień dobry, witam wszystkich.
A ja nazywam się Barbara Kaźmierczak, w Symkom zajmuję się, jestem specjalistką do spraw marketingu. Ten podcast ma tak naprawdę przybliżyć Państwu takie najważniejsze, najistotniejsze zmiany, które zachodzą przy tej aktualizacji nazywanej R2. Adamie, powiedz, jak z Twojej perspektywy to wygląda? Co tutaj jest najważniejsze?
Myślę, że zaczniemy od Fluent Meshera, bo jest to produkt, który zwłaszcza ostatnio no, jest gorącym tematem. Za chwilę pewnie powiem kilka słów dlaczego. To, co się dzieje nowego, może od razu przejdę do prezentacji, coś tutaj pokażę. To są zmiany w szablonach, które już większość naszych klientów poznała. Te szablony były też takim powodem, myślę, przełamania pewnej bariery, jeżeli chodzi o użytkowanie tego produktu. I rzeczywiście obecnie, na przykład patrząc na liczbę szkoleń, którą robimy, wykorzystanie programu Fluent Mesher jest bardzo intensywne. Tutaj te wszystkie zmiany, które wprowadza Ansys, no, zakończyły się pewnym takim sukcesem też, jeżeli chodzi o promocję czy wdrażanie tej technologii, która już była dostępna od pewnego czasu, tak? Natomiast popularność produktu jeszcze nie była taka duża. To, co tu Państwo widzieli, co zrobiłem, mamy obecnie możliwość wczytania jako pliku wejściowego, pliku z siatką, wygenerowaną siatką. Jest to troszeczkę inny tryb niż byliśmy przyzwyczajeni pracy, natomiast jest to jeden z trybów, które już we Fluencie w trybie klasycznym były często wykorzystywane. On ma pewne dodatkowe, daje pewne dodatkowe możliwości, jeżeli chodzi o planowanie procesu generacji siatki. To, co możemy też zrobić w najnowszej wersji, możemy sobie również zaczytać obszary, które będą nam służyły do generacji pól zagęszczeń, również za pomocą plików MSH, czyli wcześniej wygenerowanej siatki. Więc mamy dodatkowe możliwości kontroli zagęszczenia, pola zagęszczenia. Jeżeli Państwo pamiętają nasze poprzednie WebExy, to też pokazywaliśmy jako pewne nowości w poprzedniej wersji dość ciekawą opcję takiej dynamicznej generacji pól zagęszczeń bazującej na kształcie naszego obiektu. Ja tutaj szybciutko dodam zagęszczenie właśnie na tych zaimportowanych objętościach, więc no, tak żeby też nie przesadzić na potrzeby tej naszej prezentacji tutaj.
O tych nowościach to też myślę, że dobrym komentarzem jest to, że to nie są nowe opcje jakby w perspektywie całego programu Fluent Mesher, bo te opcje były dostępne w trybie klasycznym, natomiast to są nowe opcje, które są dostępne na poziomie szablonów, czyli takiego pierwszego trybu pracy, z którym pewnie będziemy działać, jeżeli zaczynamy pracę z produktem. Ja tutaj delikatnie zwiększyłem zagęszczenie siatki na krzywiznach, tak żeby ta siatka wyglądała, mimo że to jest taka siatka na szybko, na potrzeby tutaj naszej prezentacji. Widzimy pole zagęszczeń, rzeczywiście mamy zagęszczenie za samochodem. Przeklikam tutaj szybciutko jeszcze przez kolejne opcje, tak żeby dojść do kolejnej nowej opcji w najnowszej wersji. Dodamy warstwę przyścienną i wygenerujemy warstwę już objętościową. Mamy chwilkę, zanim ta siatka się wygeneruje. Możemy to wykorzystać, żeby spojrzeć, co nowego w drugim szablonie, czyli w szablonie do pracy z brudną geometrią. Więc tutaj przede wszystkim odczujemy przyspieszenie przy generacji siatki. Ono będzie wynikało z dwóch głównych zmian. Pierwsze to jest umożliwienie generacji warstwy przyściennej, właśnie uwzględniając zrównoleglanie, czyli obliczenia na kilku rdzeniach. I druga opcja, jeżeli tutaj wejdziemy sobie do szablonu przeznaczonego właśnie do generacji siatki dla geometrii brudnych, to w ustawieniach zaawansowanych pojawi się nam dodatkowa opcja, mianowicie mamy obecnie możliwość precyzyjnej kontroli, czy pole zagęszczeń jest generowane zarówno do celów wrappingu, jak i siatki docelowej, czy może generujemy pole zagęszczeń tylko do celów wrappingu, a następnie już pod siatkę naszą docelową wykorzystamy to samo pole zagęszczeń, tylko przeskalowane. W przypadku bardzo dużych modeli jakby wybranie tej opcji, czy zrezygnowanie z podwójnej generacji pola zagęszczeń może być bardzo odczuwalne, jeżeli chodzi o czas generacji siatki. Mówiąc o samym czasie, to widzimy, że już ta siatka jest wygenerowana. To też jest jedna z cech programu Fluent Mesher, że on jest niezwykle wydajny, jeżeli chodzi o szybkość generacji siatek. A więc mamy siatkę typu mozaik. I co nowego? Znowu drobna opcja, tak naprawdę ona nie jest jakoś bardzo nowa, tak? Bo ona była już dostępna w trybie klasycznym, czyli pewne zarządzanie już czy powierzchniami, czy objętościami po wygenerowaniu siatki. Natomiast obecnie na poziomie naszego szablonu mamy możliwość czy zmiany prefiksów, czy zmiany nazw, czy łączenia pewnych powierzchni lub też nawet objętości, czyli jeżeli wcześniej była z jakiegoś powodu wprowadzana dekompozycja, chcielibyśmy połączyć teraz te obszary obliczeniowe, to możemy to zrobić z poziomu szablonu. O tyle ciekawe, że Te nowości, które są dodawane, czy te usprawnienia, one tak naprawdę się pokrywają z tym, o co pytają nasi klienci, bo chociażby ta ostatnia opcja, to pamiętam chyba nawet jakieś 2 tygodnie temu właśnie było jedno z pytań od naszych klientów, jak w szablonie właśnie już po wygenerowaniu siatki objętościowej dokonać pewnych zmian, scalić konkretnie pewne obszary obliczeniowe. Doszliśmy,
Ja myślę, że to jest kilka, jeszcze ci przerwę tutaj w sumie na chwilę, Adam, kilka istotnych funkcji, które wchodzą, one są od jakiegoś czasu planowane, ale wydaje mi się, że tutaj bardzo ciekawą opcją będzie możliwość też pewnego rodzaju wykorzystania wstępnych wyników do wygenerowania powierzchni właśnie tutaj takich zagęszczających i to, co ty wspomniałeś o imporcie tych powierzchni, będziemy mogli wykonać właśnie już po wstępnych obliczeniach, czyli nie będziemy stosować takich właśnie bardzo takich ogólnych pól zagęszczeń wygenerowanych właśnie na bazie, nie wiem, w sumie naszych działań geometrycznych na etapie budowania geometrii, ale będzie można właśnie wykorzystać te izopowierzchnie, które są właśnie generowane na etapie wyników, co też będzie właśnie bardzo ciekawe. I wiem, że to od dłuższego czasu też tutaj zespół, który pracuje nad Fluentem Mesherem, też właśnie próbuje umożliwić. Także jest to stosunkowo cenne, ponieważ rzeczywiście no, często nie wiemy, gdzie to zagęszczenie będzie potrzebne. Oczywiście nie w przypadku takiego przykładu, jak tutaj omawiamy, ale w innych przypadkach, gdzie też rzeczywiście no, pewnego rodzaju gradienty wielkości możemy wykorzystywać, prawda, do tego, żeby zagęszczać siatkę tam, gdzie chcemy. Ale to taka krótka dygresja, ponieważ jest to stosunkowo ważny temat, który przyspiesza nam przede wszystkim uzyskanie tych naszych wyników, do których na dobrą sprawę dążymy.
myślę, że fajnie to podsumowałeś. Tutaj właśnie w aerodynamice zewnętrznej właśnie już były pewne takie dodatkowe opcje, które przed symulacją jeszcze pozwalają w taki w miarę inteligentny sposób zdefiniować te obszary zagęszczeń. Natomiast to, co mówisz, to właśnie jest kolejna opcja, którą też można tutaj właśnie wykorzystać, chociażby importując te pola zagęszczeń jakby z siatek, z wygenerowanych siatek. Dobrze, Maćku, myślę, że jeszcze mamy jedną rzecz fajną do pokazania we Fluent Mesherze. Przekażę Ci ekran.
Faktycznie mamy jeszcze jedno usprawnienie, które możemy pokazać. Ono też dotyczy szablonów, szablonu do geometrii czystych. Tutaj kwestia dotyczy generowania siatki na geometriach, które są w jakiś sposób powtarzalne, czyli temat może się pojawić chociażby przy modelowaniu baterii czy modelowaniu wymienników ciepła. Tutaj wczytałem taką przykładową geometrię. Mamy ogniwa baterii, dwa skrajne przybierają jakiś charakterystyczny dla siebie kształt, natomiast wszystkie, które będą w środku, będą miały taki sam powtarzalny kształt. Chciałbym skrócić czas przygotowania siatki. I to, co mogę zrobić, to wygenerować siatkę powierzchniową dla tak przygotowanej geometrii.
Wprowadzę jakieś domyślne ustawienia, a następnie przekopiować już sam blok zaznaczony kolorem różowym w określonym przez siebie szyku. Czyli zobaczmy, mamy już siatkę powierzchniową i teraz dodaję nowe zadanie, prawy przycisk myszy, Insert Next Task, Add Linear Mesh Pattern. Wskazuję, który obiekt będzie powielany, w jakim kierunku, w moim przypadku będzie to kierunek x-owy. I też co ciekawe, automatycznie zostaje wykryta właściwa liczba i pitch, przesunięcie między poszczególnymi segmentami. Po wykonaniu podglądu siatka jest generowana bardzo szybko, ponieważ tutaj nie generujemy od zera siatki powierzchniowej na każdym z tych elementów, a jedynie kopiujemy już istniejącą siatkę. Poszczególne elementy, które wygenerowaliśmy, nie mają zgodnych węzłów z sąsiadami, natomiast z tym jesteśmy w stanie się rozprawić kolejnym zadaniem, które mamy w szablonie, czyli współdzielenie topologii właśnie na tych powierzchniach. To narzędzie, dodawanie szyku liniowego, istniało już w poprzedniej wersji, natomiast w tej wersji doczekało się dodatkowych opcji, między innymi możliwość stworzenia bardziej złożonych definicji szyków poprzez funkcje. Czyli wróciłem teraz do zadania dodawania szyku liniowego i zaznaczam opcję Use Custom Pattern. To, co mogę zrobić, to napisać tutaj własną definicję przesunięcia w wybranym kierunku, również połączoną z innymi operacjami, chociażby takimi jak obrót. Ta definicja, górna linijka, definiuje mi wykonanie 5 kopii elementu z przesunięciem w kierunku x-owym o 15 i obrotem 180 stopni wokół osi x przy każdym kolejnym powielonym komponencie. Skopiuję tę komendę i wkleję ją w naszym oknie w programie. Klikam odśwież i też bardzo szybko będę miał już skopiowane elementy, przy czym każdy kolejny teraz będzie obrócony o 180 stopni. Narzędzie o tyle ciekawe, że tych funkcji może być więcej niż jedna. Może je w różny sposób ze sobą łączyć, co też możemy zobaczyć na slajdzie, gdzie dodany jest szyk dwuwymiarowy. Najpierw w jednym kierunku, potem w drugim. I tak też widzieliśmy na moim przykładzie, można łączyć zarówno przesuwanie, jak i obracanie poszczególnych komponentów. Taka drobna, ale myślę, że atrakcyjna ciekawostka, zwłaszcza dla tych problemów, gdzie mamy powtarzalną geometrię.
Oj, Maciej, ja bym tutaj nie troszeczkę w sumie wyniósł na piedestał tą drobną jednak poprawkę. Kiedyś pamiętam, miałem taki w sumie projekt, w którym realizowaliśmy parę kilometrów rurociągu, takie powtarzalnych właśnie geometrii. I powiem szczerze, że te operacje, które teraz pojawiły się właśnie w aktualizacji R2, a które wcześniej niestety trzeba było wykonywać za pomocą skryptowania, wtedy jeszcze w Schemie, naprawdę no, były jedynym rozwiązaniem na wykonywanie takich naprawdę dużych modeli, ale powtarzalnych. Ja mi się wydaje, że prawda, tutaj ta siła tego w sumie tej nowej możliwości uaktualnienia jest przede wszystkim idzie z benefitem dla tych osób, które pracują, nie wiem, czy z bateriami, z wymiennikami ciepła, to są duże jednak, prawda, obiekty, ale no ich, że tak powiem, tutaj właśnie takim cechą szczególną jest ta powtarzalność, prawda? Więc te rzeczy, które teraz pokazałeś, no naprawdę niesamowicie tutaj przyspieszą pracę właśnie osobom, które przede wszystkim pracują z takimi powtarzalnymi obiektami.
Tak, myślę, że to bardzo cenny komentarz, zwłaszcza że to jest wszystko wplecione w szablon, prawda? I możemy to aktualizować razem z całym projektem, to nie wymaga szeregu dodatkowych ręcznych operacji.
Dokładnie. I bo kiedyś musieliśmy się niestety walczyć z tym Schemem, <laughs> prawda? A to jest język, który tak na dobrą sprawę jest nieprzyswajalny dla przeciętnych osób, takich jak na przykład ja. Więc tu na pewno jedna prawdopodobnie z moich chyba ulubionych aktualizacji, ta, o której teraz wspomniałeś.
Ja myślę, że tutaj można podkreślić to, co powiedziałeś, Macieju, to jest przykład w kontekście baterii, ale te wymienniki ciepła, no to jest druga taka właśnie rzucająca się od razu aplikacja. To też się powtarza z tym, z czym się spotykamy na co dzień, czyli pewne kwestie związane z generacją siatki właśnie dla tego typu geometrii w wymiennikach ciepła.
Dokładnie. Ja jeszcze może tak korzystając tutaj może z tej uwagi, Fluent Mesher posiada bardzo ciekawe opcje właśnie tutaj przede wszystkim kopiowania siatki, ale jako na przykład lustrzane odbicie lub też to, co Maciej wspomniał tutaj także obracanie. Naprawdę zachęcam wszystkich do korzystania z tego. No, czas potrzebny na wygenerowanie jednego segmentu siatki i później operację na kopiowanie tej siatki jest niewspółmiernie mały do tego, jeżeli byśmy chcieli wykonać tą siatkę za jednym posunięciem dla całego obiektu. Także są to takie w sumie chyba, Adam, cechy, których czasami wiemy, ale ich nie wykorzystujemy. I to akurat właśnie działa na naszą niekorzyść. Więc chyba warto czasami właśnie o tym wspominać często, żeby jednak przekonać ludzi do tego, żeby jednak zaczęli używać, ponieważ no, oszczędności w czasie są niesamowicie duże.
Chyba nic więcej <laughs> nie można tutaj dodać.
Tak, a ja wam tutaj troszeczkę przeszkadzam, więc ruszamy dalej.
Jeżeli są jeszcze od Was dodatkowe komentarze związane z tym programem, czy też przejdziemy do drugiej części?
Ja myślę, tak?
Myślę, że przejdziemy dalej do Fluenta w takim razie.
Ja może zanim jeszcze Macieju przejdziemy, to słyszałem pewne plotki dotyczące właśnie tej technologii, nie w tej aktualizacji, ale w następnej, dotyczących właśnie siatek sześciennych, tych takich potocznie zwanych czasami strukturalnymi. Wiecie coś może więcej na ten temat?
No tutaj rzeczywiście dosyć ciekawa informacja. Ja początkowo byłem mocno zdziwiony, bo bym pewnie nigdy nie przypuszczał, że w tą stronę może iść Fluent Mesher, bo śledzę jakby jego rozwój od dawna, w sumie od samego T-Grida, więc jeżeli chodzi o siatki właśnie takie sześciościenne, to było jakby nie był to program, który miał służyć do generacji siatek sześciościennych. Natomiast jak widać, wszystko może się zmieniać i wiemy też, że planowane są pewne duże zmiany we Fluent Mesherze, które pozwolą również na generację właśnie siatek sześciościennych metodą multizone, co myślę, że może jeszcze bardziej zwiększyć atrakcyjność tego programu.
No byłaby to niesamowita rzeczywiście zmiana pewnego trendu, ale też pewnie taka właśnie bardzo ciekawa opcja przede wszystkim dla osób, które, tak jak wspomniałeś, pracują z wymiennikami ciepła, czyli tymi periodycznymi modelami, prawda? Tam bardzo często mamy taką silną chęć do tego, żeby połączyć te dwie technologie, czyli czy też te dwa rodzaje siatek i wówczas rzeczywiście zaoszczędzić sobie bardzo dobrze, czy też bardzo dużo na tych ilości tych elementów, które powstają później po generacji siatki. No ale to taka w sumie właśnie jeszcze niepotwierdzona może plotka, no ale w każdej plotce jest ziarnko prawdy, więc trzymamy kciuki, żeby w następnym aktualizacji może coś w ten deseń się pojawiło.
No właśnie, ciekawa jestem, czy możemy się tego spodziewać już w tej aktualizacji styczniowej przyszłorocznej. Zobaczymy, zobaczymy. To podsumowanie to był tak naprawdę skrót z tego, co przygotowało Ansys. Tak więc jeżeli mają Państwo pytania dotyczące właśnie tego programu lub jest jakaś dziedzina, o którą chcielibyście zapytać, o której tutaj nie omówiliśmy, to jak najbardziej zachęcamy do kontaktu z nami, mailowego, telefonicznego, czy też przez media społecznościowe. A ja w takim razie myślę, że zaproszę wszystkich Państwa do przejścia do drugiej części dotyczącej Fluenta.